W swoich kontach edytować swój kawałek tortu i wprowadzić odpowiednio dochody i wydatki, jakie planują na rok 2026. Klikamy generuj. No i sukces. Wygenerował mi się projekt budżetu na rok 2026, ten wstępny, mój jako skarbnika, jako całości, ale wygenerowały mi się również wstępne projekty planów finansowych dla moich jednostek organizacyjnych. No i tutaj by trzeba było również dać gwiazdkę. No bo co w sytuacji, jeżeli w roku 2025 w budżecie nie miałam jednostek organizacyjnych? Czyli nie miałam, mówiąc wprost, kolumny jednostki. Nic straconego, bo tak naprawdę jeżeli nie mieliśmy kolumny jednostki, to daliśmy dostęp naszym jednostkom organizacyjnym. Minimalnie więcej pracy będą mieli, ponieważ będą musieli utworzyć sobie nowy projekt planu finansowego i powprowadzać. Z kolei te jednostki, które miały już kolumnę jednostki w swoim budżecie, no to tak naprawdę będą edytowały przeliczony o wskaźniki makroekonomiczne wstępny projekt ich planów finansowych, który wygenerował program. A więc w zakładce projekty widzę mój projekt, ale w zakładce plany finansowe widzę wszystkie projekty planów finansowych, które zostały przekazane do jednostek organizacyjnych na ich konta. Ale czy mają dzisiaj edycję? No nie mają edycji. I tutaj warto powiedzieć o tym, że główną rolę w komunikacji na linii skarbnik, zarządca całego budżetu, a jednostki organizacyjne, wydziały odbywa się za pomocą statusów. One tutaj mówią o tym, czy mamy my edycję jako skarbnik, czy edycję ma jednostka organizacyjna. Zatem pokrótce powiedzmy sobie od dołu. Roboczy jest to status, w którym nadajemy jednostce organizacyjnej możliwość edycji, czyli zmieniając na roboczy, nam blokuje się edycja i jednostka organizacyjna może tylko edytować. Jest to zabezpieczenie na wypadek tego, żeby w jednym czasie skarbnik i jednostka organizacyjna nie działali, nie wchodzili sobie, mówiąc wprost, w paradę. Jeżeli jednostka organizacyjna zakończy pracę nad naszym budżetem, wówczas ona ma w swoim koncie przycisk wyślij. Może postaram się również pokazać to, jeżeli mi się uda udostępnić, bo pewnie Państwo nie widzieli, co widzi taka jednostka organizacyjna. Utworzyłam sobie to na potrzebę również Dobrze, no udało się, zalogowałam się jako jednostka organizacyjna. Aktualnie jestem przedszkolem, więc wchodzę sobie w zakładkę do projektu i jednostka organizacyjna widzi, że 4 minuty temu wygenerowałam, ale nie udostępniłam jej do edycji, bo widzi status do akceptacji, no ale może wejść sobie i już podejrzeć, jak wygląda ten mój przeliczony o wskaźniki makroekonomiczne wstępny projekt planu finansowego. Teraz bym chciała udostępnić edycję jednostce organizacyjnej. Mówiliśmy, że ja przygotowałam to dla przedszkola i że status roboczy umożliwi edycję. Zatem zmieniam status i mam nadzieję, że na jednym pulpicie mi to wszystko sprawnie zadziała. Odświeżę sobie stronę i widzę status roboczy. Zatem mogę odpowiednio edytować kwoty, a jak skończę edycję, to jednostka organizacyjna ma przycisk wyślij, wysyła do skarbnika. Z kolei co widzi skarbnik? No znów widzi do akceptacji. Jeżeli w tym momencie oczywiście edycję ma skarbnik, więc skarbnik może skorygować ten plan, ale może go też zaakceptować, zmieniając odpowiednio status. I zmianę tego statusu oczywiście jednostka organizacyjna również będzie widziała, że to jest ten wstępny projekt planu finansowego dla jednostki, jaką jest przedszkole. Przeczytajmy. Nie mam jednostek w Bestii, jednostki robią w ePublink projekt planu na rok 2026. Czy z tych planów mogę wygenerować projekt na 2026 rok i potem modyfikować plany jednostek? Jak najbardziej. Jeżeli jednostka utworzy sobie te swoje wstępne projekty planów finansowych, wówczas wchodzimy do projektu, mamy plany finansowe, które znajdują się w obrębie naszego modułu z planami finansowymi i podpinamy je do głównego planu. Czyli powiedzmy, wysłał Fundusz Sołecki do pana swój projekt, podpina pan, wartości się zmieniają i zaczytane jest wszystko do tego ogólnego projektu. Jeszcze przewinę. Dobrze, no to kontynuujmy dalej. I tak naprawdę, jak już wszystkie jednostki organizacyjne złożyły nam wstępne projekty planów finansowych, to w tym momencie warto pamiętać o tym, że musimy uzupełnić jeszcze pewne dane, których nie jesteśmy w stanie przeliczyć o wskaźniki makroekonomiczne.